Siema, siema, z tej strony blackluk, a to kolejny odcinek na moim kanale, słuchajcie, tym razem z gry Brawl Stars i mamy specjalnego gościa, którego widzicie tutaj poniżej pode mną. Jest to Kremol. Siema, Kremol.
Eluwa, Black Lukuwa, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Słuchajcie, postanowiliśmy taki dwa odcineczki zrobić. Pierwszy odcinek już widzieliście u Kremola, to jest druga część tego projekciku małego, może kiedyś większego, zobaczymy. Gracze Brawl Stars, czyli Kremol ze swoimi widzami, którzy specjalizują się w Brawl Stars, przeciwko nam, rekreacyjnym graczom w Brawl Stars, a przede wszystkim gramy w Clash of Clans, więc tutaj ten Brawl Stars jest u nas jakimś tam dodatkiem i fajną zabawą. No i spróbujemy się sprawdzić, tak? Zasady są proste. Na początku my gramy normalnie ze wszystkimi możliwościami danej postaci. Przeciwnicy, czyli Kremol z jego widzami, nie mogą używać ulta, no żeby nam dać chociaż trochę szansy. No więc zobaczymy. Wciskamy ready, panowie, i lecimy z pierwszą gierką.
Lecimy. Czekamy jeszcze na mafiozo. Dobra. I możemy lecieć. O, tutaj Barley, Colt i El Primo, u mnie Colt. Nie, Colt, Barley i...
Myśmy Heista niestety nie trenowali, więc tutaj będzie pewnie dostaniemy wciry, chociaż ten Barley to w ogóle jest bez sensu. Nie...
Przypominam, że mój team nie może używać ulta. Pogramy sobie dwie gierki bez ulta, mój team, a dopiero w ostatniej gierce jako trzeciej pogramy sobie już z ultem. Żeby dać jakąś szansę Black Luke'owi.
Dokładnie tak. Słuchajcie, tu jest gdzieś... A, uciekł ten kruk. O kurczę, o Jezus, jak naparza, no.
Dobra, super fifik.
Tutaj Colt tam się przedostał. What? Nie, to będzie ciężkie. Tu sądzę, że tu my przegramy nawet jak oni będą bez ulta grali.
Ajajaj. Myślisz?
No, tak coś czuję, wiesz, bo jednak tego <laughs> gem graba jakoś bardziej opanowaliśmy. Kurde, Colt nam znowu przeszedł.
Bardzo dobrze nawet.
Ależ. Dobra, jedziecie tam, jedziecie tam ten safe.
Dobra, dajesz fifik.
Dobra. No jak ja nie lubię tego kruka, Boże święty.
<laughs>
Nienawidzę go. On jest taki kur...
Dobrze wiedzieć.
No nie, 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 nie znoszę. Kruka nie znoszę i tego Dynamike'a. To dwie postacie chyba, które najbardziej mi irytują. Ten kruk po prostu jest tak szybki, jak jeszcze ktoś umie nim grać, to jest w ogóle Armagedon.
Dobrze wiedzieć. No ja cały czas gram na kompie generalnie, bo nagrywaliśmy przed chwilą odcinek na mnie, więc ja się zaraz na telefon mogę przełączyć i będzie mi się lepiej grało, więc będzie śmieszniej.
Nie, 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 to jak ci się ma lepiej grać, to nie możesz grać.
O nie! <laughs>
Nie, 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 nie może ci się grać lepiej. Nie, słuchajcie, my obiliśmy, obiliśmy coś ten save. Dobra, na razie jest tak jeszcze okej.
Równo, no jest równo, nawet remis bym powiedział.
No, biorąc pod uwagę, że oni ulta nie używają, to tak prawdę powiedziawszy dostajemy wciry, tak? O Jezu, znowu, patrzcie się, on wyskakuje nie wiadomo zza krzaka, gdzieś zza rogu.
<laughs> Dobra, coś tam obiłem.
Małe żółte, no.
Ten Barley nie był chyba najlepszym wyborem. Kurczę tutaj.
Ale i tak wygrywacie.
No, już chyba remis. O, obija tam, obija!
No i... Dobra, trzeba lecieć, Fifik.
Dobra.
Mamy 30 sekund, nie!
Dobra. Ale mi zlagowało coś.
O nie, to źle wróży.
20 sekund. Dobra, to chyba, słuchajcie. Co mnie tak laguje, kurczę. Wiecie co, ja myślę, że tutaj, już trzeba po prostu przetrzymać.
Dzięki, Colt, za przejście. No dawaj, Fifik, normalnie, o nie, przegraliśmy to.
I jest.
Dobra, ja się przyłączam na telefon, tak nie może być.
<laughs> Dobrze, daliśmy radę, ale oczywiście pamiętamy o tym, że przeciwna drużyna nie używa ulta. Gdyby ten ult był, to doszli nam tyle razy do tego sejfu, że na pewno już by było po tym sejfie, ale no cóż. <laughs> Dobra, no to jedziemy kolejną. Ja sobie zmienię, słuchajcie, chociaż nie, zostawimy, niech będzie.
A teraz mapę zmieniamy generalnie. Dobra, to lecimy.
No i jesteśmy, słuchajcie, w drugiej gierce.
O kurde.
O, tutaj widzę podobne składy, więc jest...
O nie. Podobny skład, na 100%.
Chłopaki jeszcze dalej ulta nie mogą używać, dopiero... No nie, no wiedziałem, że ten Dajman... A Jezus, jak ja go nienawidzę.
<laughs> A sam wzięli Dynamike'a i teraz będą nam mówić, że nas nienawidzą. Dobra, dobra.
<laughs> Ojejku, ten... Kremol, ty Brokiem? Ty Brokiem grasz? Tak.
No.
No wiedziałem, że tak czułem, że jak popatrzyłeś na mapę i powiedziałeś, że to będzie ta postać, będzie odpowiednia, to tak czułem, że albo Brok, albo będzie ta...
<laughs>
Jak się to nazywa, gwiazdeczka?
Piper.
Piperka, no właśnie.
O Boże, ale nas tu lejecie na razie, tu w ogóle nic nie umiem zrobić. No i Benny.
Dobra, ja tu tego... Dobra, Dynamike odcięty. Dobra, ulta rzuciłem, coś tam trochę przytopię ten save.
No nie no! Nie dadzą nic zrobić, pomocy.
Okej.
Co się dzieje?
Jest git. Panowie, jest git. Trzymamy się.
Nie wierzę w to, ja w to nie wierzę.
Jest dobrze.
Team Brawl Stars zostajemy po... No.
Jest dobrze. Dobra. I ulcik. Poszedł. A ginę, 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 ale obiłem, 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 obiłem 14, pali się, topi się, tam 11.
No nie! No nie!
Panowie, mamy to, już nie możemy tego przegrać.
No nie! <laughs> Dobra, to przynajmniej nie dajmy wygrać teraz.
Dobra, teraz dojazd. Jest! Finito. Tak jest!
Ja w to nie wierzę.
No. Więc mamy 2-0. No i teraz oczywiście zagramy już normalnie, słuchajcie, żeby nie było, więc gramy także już normalnie z ultami drużyna przeciwna.
I zaczynamy.
No i kochani, trzecia gierka. Przeciwnicy już teraz, ekipa Kremola już normalnie z ultami, więc zobaczymy, co tu się wydarzy.
Aż sam jestem ciekaw.
No właśnie. O, czekajcie, bo
Dawaj, tutaj go dojeżdżamy. O nie.
ja gdzieś utknąłem. Okej.
Olo, nam już robiliście safe? Jak?
No tak. A, i Leon znowu. Leon, no.
No i... A, idź ty.
No.
Nie bawię się tak. Halo, nie, ja nie chcę.
No. Czekajcie, bo mnie misiek atakuje. Panda. Dobra.
To na blisko Fifik jest, uważaj.
Dobra, dojazd go, dojazd go, dojazd go. Dobra, leży? Nie.
No, jeszcze trochę. Dobra, superancko.
Dobra, ubijmy ją. O, Leon chyba niewidka. Leon jest niewidka. Bije nam, bije nas, bije nas tu. Lać go.
No aj.
Dobra, atak, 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 panowie, bo to...
O nie, teraz musimy się bronić. Brońcie się teraz, panowie. Rzucajcie miśki, wszystko, nie wiem, do tego Dynamike'a rzuć miśka. Dobra, no, ja też nie mam źle. A, dobra, dobrze.
Ajajaj, nie zrzuciłem, no. Już jestem. Leon, znowu Leon dojeżdża.
No, aj, aj, aj. No nie, nie mają nam już dużo ubili.
Dobra.
O, dobrze, Barley.
Ajajajajaj, teraz nas spalił pięknie. Dobra, oberwał. Kurczę, jestem odcięty, ja nie wyjdę. Ginę. Kurczę, muszę od drugiej strony, bo jesteśmy...
Dobrze, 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 dobrze.
Aj, przegraliśmy.
Dobrze, night, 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 night.
Aj, ty nie...
Tak, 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 jest!
Co wy nie widzicie? Poszliście do przodu, Boże!
Udało się. Night.
Poszliście do przodu, a on został na dole. O ja.
Night, I love you.
O ja, o ja.
Fifi Night, I love you. Fifi Night, I love you.
<laughs> O Jezus, ale fajnie, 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 bo kurczę, ja jakbym tego ulta trafił tam, to ten, ale ty mnie zdążyłeś ubić, no niestety. No tak to bywa, ale oczywiście to pokazuje, że ogranie w tą grę jest niezmiernie potrzebne, żeby mobilnie się poruszać po mapie i wiedzieć, co w danej sytuacji zrobić, no zresztą tak jak wiecie, jak w każdą gierkę. Słuchajcie, ja serdecznie bardzo dziękuję, oczywiście zapraszam na kanał Kremola, link macie oczywiście do kanału w opisie. Myślę, że wszyscy znacie Kremola, ale jakby ktoś nie znał, to wbijajcie, zostawcie u niego pod filmem również łapę w górę i subskrypcję. No i dziękuję Ci, Kremol, bardzo serdecznie.
Dziękuję również.
Trzymajcie się. Bajo!
Bajo, Barlek, Lukluwa, bajo.